Siema Olaf!
Siema kubixo!
Co tam u ciebie słychać, wariacie?
Dobrze jest. Słyszałeś, że jutro mają być lody ekipy w sklepach? W Lidlu albo w Biedronce?
Co ty gadasz, naprawdę?
No, widziałem.
I to po 2 złote?
Nawet po złoty 69.
Co ty gadasz, ty, to można profit zrobić.
No można.
A potem te papierki sprzedać i <laughs> zarobieni jesteśmy do końca życia.
Kurde, dobry pomysł.
Ale ogólnie ja bym sobie zjadł takiego loda ekipy.
No ja też bym sobie zjadł, bo nigdy nie jadłem.
Tylko problem jest taki, że żeby je kupić, to trzeba iść o 6 rano do Lidla. I czy jesteś w stanie wstać jutro, żeby pójść o tej 6 rano?
No byku, ty się mnie pytasz, czy jestem w stanie?
No bo ja tak ci powiem szczerze, bym wolał o 6:30.
Może być.
Mamy małe miasto, więc mniejsze prawdopodobieństwo, że ktoś nam je wykupi.
No.
Ty, a wpadłem jeszcze na genialny pomysł.
Jaki? Dawaj.
Może nazwiemy to Misja Lody Ekipa i nagramy odcinek z tego przy okazji.
Ty, dobry pomysł.
Kurde, będzie fajny kontencik, ty. <laughs> To do zobaczenia jutro rano.
No. Do zobaczenia.
Siema, wstałem. Myślę, że mnie dobrze słychać, bo coś mam ostatnio problemy z mikrofonem. No i słuchajcie to. Jest, tak jak widzicie tutaj, 6:24. Ogólnie idę sam, Olafa ze mną nie ma, nie wiem, Olaf chyba zaspał. No ale ja idę teraz do Lidla. Ogólnie powiem wam, że pierwszy raz w życiu idę tak wcześnie do sklepu. A przy okazji jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli ktoś jest z was nowy, to możecie kliknąć taki fajny przycisk tutaj subskrybuj na moim palcu. No to ogólnie zobaczymy się w Lidlu już w środku. Dobra, wchodzę do Lidla. Idę pod lody, zobaczymy, czy będą. Dobra, to idę się jeszcze rozejrzeć, jak coś, to dam wam więcej info. Wiecie co, ja ogólnie poczekam sobie chwilę, bo tam widziałem, że pani wyładowuje chyba lody albo mrożonki. Może dopiero będą te, wiecie, lody na półki szły. No i pokręcę się jeszcze po Lidlu, poczekam chwilę. Może będą lody ekipy w lodówkach. To do zobaczenia za chwilę. To niezłe klapki z Lidla. Ogólnie jest 6:48, ja nadal w Lidlu. Już jest 6:50, ja chyba idę do kasy i potem jeszcze przyjdę to. No widzowie, siadam z Lidla. Tutaj mam zakupy. I w sumie jeszcze w moim mieście jest Biedronka i w Biedronce też miały być od dzisiaj te lody ekipy. Mam iść, ale jednak nie idę, ponieważ są dwa proste powody. Pierwszym powodem jest to, że już mam zakupy. Trochę cienko wchodzić z zakupami do Biedronki, a po drugie mi się lekcje zaczynają za niedługo i muszę na lekcję iść. Dobra, pójdę teraz, wiecie, na lekcję i potem sobie pomiędzy lekcjami pójdę jeszcze do Lidla. O, może i nawet do tej Biedronki. No trochę zawiedziony jestem, no. Widziałem tam normalnie, wiecie, ludzie chodzili ciągle, przechodzili koło tych lodówek, sprawdzali, czy są na pewno te lody, czy ich nie ma. Jeden pan tam co chwilę chodził, się dopytywał też. I tak najlepsza faza jest to, że wiecie, słońce zamiast świecić nade mną albo z tamtej strony, to słońce świeci z tamtej strony. I te cienie tak dziwnie padają, to jest właśnie takie dziwne, dziwnie się tak patrzy, no tak wiecie, jak chodzicie w dzień, to tutaj macie zawsze jasno, a teraz jest taki cień. Takie dziwne uczucie jest. Jest równo 7, a tam jedzie akurat policja. To idę do domu na lekcję. No to widzimy się później.
Dobra, także jestem w domu. Ogólnie tutaj gadam sobie z Laksimem.
No elo.
Co tam porabiasz o 7:30?
A wiesz, trzeba się przygotować na lekcję.
Ja ogólnie powiem ci, że zrobiłem sobie wyprawę po lody ekipy do Lidla.
No. No a gdzie? Jo, jakich nie będzie.
Pół godziny czekałem za nimi, aż w końcu się nie doczekałem i sobie uznałem, że do domu przyjdę. Ogólnie w Lidlu już byłem, a te lody jeszcze podobno są w Biedronce. Iść do Biedronki jeszcze przy okazji?
Nie wiem, chcesz ryzykować, iść do Biedronki, a tam teraz nie będzie.
Tak coś to się przejdę, kroki sobie nabiję. Ty, aż se sprawdzę, czekaj, ile kroków zrobiłem. Patrzcie to! Normalnie mam dowód, że byłem. Mam 1,7 km i mam 2790 kroków. Poczekam, aż się ta pierwsza lekcja skończy i skoczę na szybko do Biedronki po te lodziki. To my widzimy się potem. Do zobaczenia później. Siema. Ogólnie mamy godzinkę 8:50, o, jakaś ciężarówka jedzie. I słuchajcie to, odezwał się do mnie Olaf. Dałem mu za zadanie, żeby poszedł do Lidla i sprawdził mi, czy są te lody w Lidlu. I powiedziałem mu, żeby tam coś ponagrywał, a więc teraz będziecie mieli kamerę Olafa i zobaczymy, czy Olaf nadaje się na youtubera.
Dobra, to już wchodzę do Lidla. O, kubixo idzie.
Halo?
No to przez ten czas zobaczcie, czy lody były w Biedronce.
No, bo z Biedronki wróciłem. To skipamy się do Biedroneczki. Dobra, ja już jestem tutaj przy Biedronce. I ogólnie będę musiał jakoś nagrywać z ukrycia, bo ogólnie w Biedronce jest taki problem, że jest ochroniarz, bo w Lidlu ochroniarza nie było. Nie ma żadnego zakazu, ale tak w razie czego. Kurde, nie widać tych lodów. Ej, nie ma, bez kitu, to są właśnie kaktusy. O, to są kaktusy, a lodów nie ma. Nie ma lodów ekipy, o lol. Tutaj są mrożonki. O. Nie ma lodów. Kurde, słabo, jak tutaj lodów nie ma. Oby kurde w Lidlu były. Kupię sobie bułeczki, bo trochę głodny się zrobiłem i idę do kasy. Dobra, ogólnie powiem wam, że ta bułka okazała się za twarda. Nie polecam. Jestem tutaj z Olafem, siema.
Siema.
Idziemy drugi raz sprawdzić. Czekajcie, schowam na kieszeni bułkę, sobie pokoś zjem. Spokojnie. Spokojnie, panie Olafie. O, już tutaj nie ma. Tutaj stało taka wielka lodówa. Tutaj nie ma nic.
Siema.
Dobra, to jeszcze jest trzecia lodówka. A może idziemy jeszcze do jakiegoś sklepu, może znajdziemy.
Znaczy można spróbować.
Oho, do Inter szybko. Dobra, no to mamy jeszcze dużo czasu. To skoro nie ma w tych dwóch sklepach, my się nie poddajemy. Lecimy do Inter. Lecimy. Dur. Dobra, wbijamy w Inter. Lecimy. Pa, są korale, pa.
Dobra, lecimy dalej. Wbijamy do Polo Market. Ogólnie mamy jedną rozkminkę, bo to jest odzież na wagę. Patrz, piątek. A nie, to są sztuki. Dobra, no to nie. Jednak nie mamy rozkminki. Chwila prawdy. Nie ma ty. Ja tam smutny jestem, a ty?
Też.
Nie wiem, Olaf, jak ty, ale ja się czuję oskamowany.
Ja też.
W Lidlu miały być. Nie ma. W Biedronce miały być. Nie ma. Idziemy jeszcze do sklepu jakiegoś osiedlowego. Jeżeli nie będzie, to ja się poddaję, wracam na lekcję. Ja tak sobie wchodzę do sklepu, mówię. No, tak podchodzimy pod lodówki, bo tam w ogóle piwo dorzucali. I taki pan stał. <laughs> I tak i my stoimy, on tak. Co chcecie? Ja mówię, <laughs> lody ekipy.
Lody ekipy.
Mówi, nie ma. I co, poszliśmy. No i chyba nasze poszukiwania są niezaliczone. Ale se skumaj to, ta fabryka ruszyła, co produkują ile? Milion lodów dziennie. I ciekawe, kiedy będzie taka sytuacja, że te lody będą na spokojnie w tych, wiesz, na półkach sklepowych, że będzie można je normalnie kupować. A wy możecie napisać w komentarzach na dole, czy jedliście już te lodziki smaczne ekipy. Bo na przykład Olaf nie jadł.
Ja nie jadłem.
Olaf jest smutny.
Jeśli produkuje się milion lodów ekipy dziennie, a w Polsce jest około 38 milionów ludzi, to w 38 dni mamy 38 milionów lodów, a więc powinno starczyć dla każdego, jeśli każdy by kupował po jednym.
No.
To jest niewykonalne.
No ale... No, ale ludzie nie kupują po jednym, ludzie czasami potrafią cały karton wziąć. Misja jest nieudana.
No w sumie to oszukali nas, bo nigdzie nie ma tych lodów.
No i trochę smuteczek. Ogólnie jak wam się mój kanał spodobał, możecie strzelić subskrybera na moim paluszku.
No dla większych zasięgów możecie zostawić łapkę w górę, o taką, na dole.
No od nas na tyle, miłego dzionka. Jak będziecie mieli od ekipy, to smacznych lodów ekipy. Elo.